Jest taki piękny fragment w Piśmie Świętym, który bardzo z Moniką kochamy, którego warto się w ogóle nauczyć na pamięć. To jest pierwszy list świętego Jana, rozdział 4, w którym padają takie piękne słowa. Umiłowani, miłujmy się wzajemnie, bo miłość jest z Boga. Każdy, kto miłuje, zna Boga, narodził się z Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. Można by powiedzieć, nigdzie indziej w Piśmie Świętym tak wprost nie jest powiedziane to cudowne zdanie. Bóg jest miłością.
Właśnie, kim jest Bóg? Jest jasna definicja. <laughs>
Lepiej nie myśleć, kim On jest, ale właśnie możemy doświadczać, kim On jest. Jest miłością. I teraz można powiedzieć, że to jest jakaś niesamowita weryfikacja tego, co my mamy z Nim w ogóle wspólnego, bo możemy być ochrzczeni, bardzo religijni, mieć na ustach Boga, a nie mieć z Nim nic wspólnego.
Tak jest moje doświadczenie, ale myślę, że właśnie świętego Jana podobnie, skoro napisał tak w swoim liście, że im dłużej żyję z Bogiem, im, można powiedzieć, więcej, mogłabym powiedzieć, że więcej o Nim wiem, więcej go doświadczyłam z biegiem lat, to okazuje się zupełnie odwrotnie, że jestem w stanie coraz mniej o Nim powiedzieć, a jedyne, co pozostaje, to właśnie to, że jest miłością.
Może się więc zdarzyć coś bardzo ciekawego. Będzie jakiś ateista, ktoś, kto mówi, jestem niewierzący. Swoją drogą tutaj taki nawias, lubię zapytać kogoś niewierzącego, a w co pan nie wierzy? Jak mi mówi, w co nie wierzy, to stwierdzamy, że nie wierzymy w to samo. No ale mówi, że jest niewierzący, a robi bardzo wiele dobra w swoim życiu. Prowadzi jakąś działalność charytatywną, zajmuje się kimś przewlekle chorym, jest pięknym, szlachetnym człowiekiem. Wtedy może się, kochani, okazać, że on jest bliżej Boga, nie nazywając Go, bo ma udział w miłości, niż ktoś, kto mówi teraz tę konferencję. A więc Bóg chce patrzeć moimi oczami, chce dotykać moimi dłońmi, chce tulić moimi rękami, chce mówić moimi ustami i w ten sposób chce się uobecniać w świecie.